Gotowe na wszystko, symulator życia w świecie znanym ze znakomitego serialu telewizyjnego o tym samym tytule. W grze wcielamy się w postać kury domowej, która przybywa na Wisteria Lane, aby odpocząć od życia w zgiełku wielkiego miasta. Zabawę zaczynamy podobnie jak w Simsach, od kreacji bohaterki oraz zaprojektowania i umeblowania domostwa. Następnie... Cóż, dalej mamy pełną swobodę działania. Możemy wieść spokojne życie na przedmieściach i wzorem ze wspomnianego już symulatora życia chodzić na zakupy, wypełniać obowiązki domowe i wdawać się w interakcje z pozostałymi mieszkańcami okolicy. Z tą różnicą, że tutaj będziemy mieli do czynienia z dobrze znanymi postaciami ze szklanego ekranu. Dla fanów serialu frajda jest ogromna. Wszyscy bohaterowie i bohaterki wyglądają i zachowują się bardzo realistycznie. Znakomicie oddano również ich charaktery. Na przykład Bree jest pogmatwaną pedantką, Susan uroczą, roztrzepaną fajtłapą, zaś Gabrielle to zimna i wyrachowana, ładna buźka, traktująca facetów jak bankomaty. Co ciekawe, wszystkie napotkane postacie są tak wyraziste, iż nawet osoby nigdy nie oglądające serialu odczuwają dużą przyjemność z obcowania z nimi. W końcu zawsze to lepiej pogadać z kimś z krwi i kości, kto ma jakąś przeszłość, cele i specyficzny charakter, niż z pospolitym Bobem, który niczym nie odróżnia się od zgrai Tedów, Johnów i Mike'ów. Oczywiście spokojne, dostatnie życie w towarzystwie psiapsiółek nie jest jedyną opcją. Równie dobrze możemy zabawić się w osiedlową zołzę, szpiegującą wszystkich dookoła, wyciągającą brudne sekrety, szantażującą otoczenie i starającą się podporządkować sobie całą okolicę. Tak, tak. Podobnie jak w serialu, praktycznie każda postać ma swoje grzeszki. Możemy je odkryć i wykorzystać. Sposób zdobycia informacji zależy natomiast wyłącznie od naszej etyki. Obserwacja domów sąsiadów to tylko wstęp. Możemy się do nich włamać i przeszukać, a jeśli zostaniemy złapani? Cóż, wtedy umiejętnymi łgarstwami zapewne uda nam się wyjść z opresji. W stosunku do typowego symulatora życia, Gotowe na wszystko mają jeszcze jeden, zasadniczy plus. Cel. Nasza bohaterka ma częściową amnezję wywołaną wypadkiem samochodowym. Zagłębiając się w brudy Wisteria Lane, odkrywamy wiele faktów z przeszłości naszej postaci i w końcu odkrywamy przerażającą prawdę. Między zakupami, snuciem intryg lub oddawaniem się spokojnemu życiu na przedmieściach możemy pobawić się jedną z kilku minigier, na przykład ugotować coś lub umówić na partyjkę pokera.
Czynności te są niezwykle przyjemne i mają spory wpływ na samą zabawę. Na przykład w pokera możemy wygrać kasę i w ten sposób dorobić do pieniędzy przynoszonych przez męża. Gotowe na wszystko to znakomita gra dająca wiele możliwości. Jeśli chcemy, może być symulatorem życia w świecie znanym z serialu, grą przygodową lub rajem dla wirtualnej zołzy pragnącej terroryzować osiedle.
Najlepiej więc czasem stanąć z boku i patrzeć, jak błyszczą inni.